No cześć, witajcie w kolejnym vlogasku. Dzisiaj na śniadanie łosoś, jajko i awokado. Jeszcze głos <clears throat> taki poranny, łyczek kawy. I zaczynamy dzień. Głównie różne przemyślenia, bo różne mam myśli takie o rozwoju człowieka. Czy ktoś się zmienia, czy ktoś się nie zmienia, czy ktoś nas poznaje w wieku 23 lat, czy jesteśmy tacy sami jak teraz, czyli 24. <laughs> Nie no, już 30 jest na karku. Ja zabieram się za śniadania. Dzisiaj mam składanie filmów do przodu, sesję zdjęciową, sesję biżuterii, planowanie, coś na stronie i muszę zrobić księgowość w swojej firmie, więc troszkę roboty jest, ale mam nadzieję, że szybko mi z tym pójdzie. I jeszcze dzisiaj chcę zrobić jakiś fajny obiadek, może wykombinuję coś z tego, czego mam, czyli coś z niczego. Zajadam, odpocznę sobie 5 sekund przed charubą.
Znowu się biorę za te pazy. Nałożyłam sobie bazę Rubber Base i będę przyklejać... O! Myślałam, że to jest zamknięte. Nie mam dzisiaj szczęścia do pazów, słuchajcie. Dzisiaj mam dwie lewe ręce do pazów. Po to sobie je wczoraj skróciłam, żeby je dzisiaj przedłużać tą metodą. Nic mi z tego nie wyszło. Poracha. Więc będę je sobie pewnie przedłużać psami. Natomiast chcę to zrobić tak, że najpierw sobie podpiłuję tą bazę, żeby była lepiej przyczepna. I może troszeczkę sobie frezarką podpiłuję też w środku, żeby dobrze się trzymało. Także taki jest mój plan. Lub przykleję też te. Nie wiem, czy te, czy te. A robię po to bazę, bo nie chcę do mojego paznokcia przyklejać. Ostatnio na YouTubie oglądałam takie artystki, one mówiły, żeby zawsze położyć bazę. Nieważne co robisz, zawsze połóż bazę. Te z H&M-u są też bardzo ładne. Mam je już długi czas, już pewnie ich dawno nie ma. Wiecie, ja sobie zawsze na sesję zdjęciowe przyklejam, a mam sesję zdjęciową w tym tygodniu. No i teraz chcę, żeby mi trochę odrosły. Nie chce mi się iść, słuchajcie. A nie, te są z klejem. To tych sobie nie przykleję.
Szkoda, są bardzo ładne. Szczególnie te z kryształami są piękne. To już mają klej, a ten klej jest taki, wiecie. Dobra, zrobię sobie te trumienki Ballerina Shape z Kissa. Może coś nawet na nich pomaluję. Teraz właśnie co, jak położyłam tą rubber base, a położyłam sobie tą z Palu w numerze 3, to sobie odklinuję <laughs> cleanerem i sobie lekko zmatowię takim bloczkiem. No i wiecie, prawo się ostatnio zmieniło i za bardzo nie wiem, czy mogę Wam pokazywać frezarkę, w sensie markę. Wiadomo, że używam frezu i to jakby nie jest tajemnicą. Tylko teraz pytanie, czy mogę Wam cokolwiek pokazać. Tak trochę jest dla mnie to niezrozumiałe. Wiem, że ci laicy, czyli tak jak ja, medyczni, nie powinni pokazać. Z drugiej strony ta frezarka nie jest produktem medycznym. Więc tak mam trochę wątpliwości. W każdym razie frezuję sobie tutaj w środku tych tipsów, żeby były troszeczkę bardziej szorstkie, odrobinę, żeby po prostu lepiej przylegały do paznokcia. I nie wiem, czy będę jeszcze je malować, zobaczę jeszcze, co będę z nimi robić. Na razie to wiecie, opadłam z sił przez to, że mi tam ta metoda nie wyszła, straciłam godzinę na to, wiecie, tutaj żelem się pokleiłam w międzyczasie, mnóstwo, wiecie, mnóstwo roboty i zero efektu. I czasem tak jest, że coś próbujemy i nam nie wychodzi. Teraz klej. I klej, słuchajcie, kupiłam sobie w Rossmannie ten Kilis. Kilis? Tak, Kilis Brush on Nail Glue i on jest bardzo, bardzo dobry. I będę przyklejać właśnie do zmatowionych moich paznokci i odpylonych. Już tutaj nic na nie nie smaruję. Tutaj mam tylko tą bazę Rubber Base i nakładam odrobinkę kleju na swój paznokieć i odrobinkę kleju na tego tipsa. On jest w pędzelku. Także tak wiecie, w trzech, czterech miejscach o, tutaj sobie nałożę. I tak samo nakładam na paza. O nie! Puściło. <laughs> Nic dzisiaj mi nie idzie. Nic mi dzisiaj nie idzie, powiem wam, jestem załamana. Dobra, wrócę do was, jak to zrobię, bo jestem zbyt wkurzona na to. Minęła godzina, miejsce się nie zmieniło. Dalej siedzę w tym samym miejscu, piję tą samą zimną herbatę i przedłużam. Jednak przykleiłam te żelowe, tylko że trumienki i skracam je właśnie. Ale roboty. Ale roboty, żeby to dobrze przykleić, żeby to równo przykleić, żeby to skrócić i teraz, żeby to pomalować. Przykleiłam, opiłowałam, zmatowiłam. Tutaj będę to zaraz malować. Tak bardzo chcę długie pazy, że siedzę i to robię. Zapomniałam, że właśnie należy je skrócić. Mogłam to najpierw zrobić chyba, łatwiej by mi było. Chociaż chyba łatwiej na paznokciach, nie wiem. Także trzymam mocno. Sorry, że wam nie nagrywam tutorialu, ale jestem tak wkurzona na tę metodę. Zaraz wam nagram, jakich kolorów używam malując. Hello! Kończę jedną rękę już. Już chyba koniec. Pokażę wam, co nałożyłam po kolei. Bazę bardzo gęstą Nude French z Make AR. Później nałożyłam kolor Które nie wiem, właśnie nie ma nazwy. Różowy z Make AR. Później z Hi Hybrid nałożyłam taki z brokatem. Nazywa się Pale Blush Tulle 132, piękny brokat. I na to nałożyłam top hartowane szkło z M-Nail. I to jest efekt. I była to Ballerina Nails, a teraz po nałożeniu warstw stało się to kwadratami. Ładnie, nieładnie? Spoko chyba, nie? Ale są długie. I z tymi wszystkimi warstwami już nie są takie cienkie. Ale były prześwitujące, prześwitywał mi klej i nie wyglądało to dobrze, dlatego nałożyłam najpierw bazę, bo bazę trzeba nakładać. Później kolor, później brokat. Nie wiem, co sądzę o tym. Tak z daleka są ok, nie? Z bliska widzę niedoskonałości. Ale dobra, nie skupiajmy się na niedoskonałościach. Te niedoskonałości, wszędzie niedoskonałości. Możecie mi teraz napisać, było po prostu iść na bazę. Pewnie Darek by mi tak powiedział. Jak będzie to oglądał i składał. Trzeba było po prostu iść na bazę, a nie się męczyć. Wiem. A teraz już jest za późno, <laughs> bo chciałam sobie zrobić bazę w domu. Także robię drugą rękę, nakładam bazę. Bez bazy, wiecie co, kiedyś zrobiłam bez bazy na tipsie i mi się kolor nie trzymał bez bazy, więc chyba baza musi być po prostu na wszystkim. Jest paznokieć zmatowiony, żeby to się lepiej trzymało. Robię taką wcierkę z bazy. Także chyba baza musi być z tego, co mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Także robię sobie bazę. Jak mi coś odpadnie, to się wścieknę. A i na pewno wam powiem. I wtedy pójdę na paznokcie. Skończone, skończone. Uff, jak zwykle zajęło mi to pół dnia. Powiem wam, granie warto świeczki. Jak mi to spadnie, mam nadzieję, że się będzie teraz naprawdę przynajmniej 3 tygodnie trzymać. No z 2. Bo jak mi to spadnie, to się wścieknę. Wścieknę się. Kochani, to jest chmurkolina. Bardzo nam się spodobała, nie?
Nie zepsuj mi.
Nie zepsuję ci. Jak się rozciąga? Pokaż.
Ojej.
Wow. Kolejny dzień i znowu zaczynam z tej samej lokalizacji. Z windy. Właśnie idę do biura, znaczy do mojego biura. Będę nagrywała rolkę, będę nagrywała filmik dla Was. Myślę też, żeby dzisiaj nagrać car vloga, bo trochę mi się nazbierało i kosmetyków, i materiałów, i chcę nagrać car vloga w odpowiedzi na Wasze komentarze, które zostawiliście pod ostatnim car vlogiem. Nie wiem, czy Wam mówiłam już tutaj, bo już nie wiem, co mówiłam, a co nie, co na stories. Zebrało się ponad 900 komentarzy, więc robimy niezłą przebiórkę razem z Betty. Więc na pewno chcę nagrać car vloga z odpowiedziami. Nasze budki zawsze zajęte. Zawsze ktoś w środku siedzi i rozmawia. Tu nasze centrum druku. <laughs> I nasze piękne biuro. Tam już widzę kakusa. Ja w drodze do biura gadałam z Madzią i z Hanią. Jak zawsze rano. A czekajcie, pokażę wam coś. Nie wiem, czy Darek wam pokazywał już. Chyba pokazywał, ale zawsze się zachwycam, jak to wygląda. No i nasze rośliny też tu pięknie Rosną tutaj nasza kolekcja Semilac sprzed kilku lat, dzienniki i oczywiście nasze kosmetyki.
Jo, zrobiłem szybką carbonarę, słuchajcie. Była przed chwilą 10, już jest 18. Tak mi dzień szybko zleciał. Karo zdążyła wrócić, córa zdążyła wrócić. Zrobiłem szybko carbonarę i wracam do składania. Zobacz, chcesz makaronik też zjeść?
Nie, to dla mnie?
To dla taty z boczkiem, a ty też chcesz?
Ja też serkiem, ale nie taki długi, tylko ci patrol.
Przypatrol. Mam specjalnie teraz nowy makaron gotować, tak? A może być jednak nitki, bo mam ugotowane już.
No okej.
No dobra.
Ale proszę.
Chciałem dzisiaj dla was ponagrywać coś. Nie było kiedy. Dzień mi zleciał. Jest 9 godzina, a ja dopiero skończyłem robotę. A jeszcze tak wszystkiego nie zrobiłem. Siedziałem tylko nad biżuterią, tylko nad stroną, nad edycją. Ale możecie zobaczyć fajne nowości na stronie. Na pewno już widzieliście część. Bardzo mi się podoba ten naszyjnik Besties. To są takie trzy łączone naszyjniki. I ten otwierany. To są takie, wiem, że one są droższe. W jednym pakiecie macie trzy i sprzątam zmywarkę i lecę małą położyć spać. I odpalę sobie jakiś film. Zrobię sobie jeszcze jakąś kanapkę na kolację i w sumie tyle. Karolina dla was pewnie nagrywała. No, a ja miałem taki zamulony dzień. Ale czasem takie dni trzeba zrobić, odbębnić. A jeszcze harmonogramy robiłem dla klientów, więc cały, cały dzień przed kompem tak naprawdę. Szybko mi dzień zleciał, no ale tak to jest. Na edycji zdjęć dużo czasu poświęciłem.
Cześć moi kochani, ja sobie jeszcze siedzę i pracuję. Mam tutaj, słuchajcie, do wybrania jakieś rzeczy do filmu. Mam tutaj do zrobienia miniaturki. Jest godzina prawie 11 wieczorem, ale teraz mam właśnie dużo energii. Ja Wam kiedyś mówiłam, że ja jestem prawdziwą sową. Naprawdę uwielbiam siedzieć do wieczora, uwielbiam mieć ten swój czas. Po prostu już wiecie, bez męża, bez dziecka. Dzisiaj Darek usypiał, więc mam ten czas dla siebie w końcu. Cały dzień był w domu, składał filmy, przepracował się, mówi, że jest mega zmęczony, na pewno od siedzenia przed kompem. Mówię, idź się przewietrz. Nie, będę robił, wiecie, tak się zawziął i później głowa boli, także to też nie jest dobre. Znowu mi tu jakaś mucha lata.
Także ja sobie siedzę, cieszę się, że te pazy się w końcu udały. Troszkę jeszcze je przypiłowałam. Mam nadzieję, że się będą trzymać. Wkurzyłam się tylko, bo wiecie, zaczęłam nagrywać film i myślałam, że będę miała fajny materiał na mój kanał. No ale niestety cały materiał do wyrzucenia, bo tamta metoda się nie udała i musiałam robić od nowa. W ogóle cały dzień mi to dzisiaj zeszło. Ale uparłam się, że nie pójdę do kosmetyczki, zrobię to sama i zrobiła mi... No nie wyglądają źle. Z bliska nie są idealne, ale jestem z nich i tak dumna, bo zrobiłam je sama. Także dzięki za wszystkie miłe komentarze, które nam zostawiacie. Ja, jak widzicie, <laughs> wracam do pracy. Tak sobie tu siedzę, piję herbatkę z maczą. W sensie herbatę zieloną z maczą. I odzywamy się do Was już jutro. Love you, bye!